Ohayo, z tej strony 212 Kazik, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Symulatora Demolki. Tak jak prosiliście na kilku komentarzach od kilku was, żebym zrobił tą serię. Tak więc macie serię. No i co? Zaczynamy w takim razie. Na początku co? Od razu kariera. No i sobie tak pomyślałem, że weźmiemy moją zapisaną grę starszą trochę, żebym wam pokazał ogólnie już trochę wyższy poziom tej gry niż tak naprawdę mały ten poziom tam od samych samouczków zaczynając, tak jednym słowem. No i dobra, co? Start od razu. Dostępne są samouczki, które jeszcze nie zostały przez siebie rozegrane. Dobra, ale to nas za bardzo nie interesuje. Mamy 103 tysiące, punkty doświadczenia 47 tysięcy, poziom 6 ekspert. Dobra, wchodzimy do naszej bazy jakby. Uwaga, kicham. Albo nie. O tak. Kichnąłem! Dziękuję na zdrowie, hoj, super, dzięki wszystkim. Dobra, jak widzicie, mamy zadanie ukończone 5 na 5 tutaj. Skład towarowy. Są to nudne misje. Dzielnica przemysłowa. Zobaczymy, co tutaj jest. To mam przejść, to mam ukończone. Brakujące wyposażenie. To mam wszystkie ukończone. O, brakujące. O, uwaga, chyba znowu będę kichał. O, ale kicham. Dobra, może nie będę kichał, no nie wiem. Weźmiemy sobie dzielnicę finansową. Co zrobimy z dzielnicy finansowej? Schody w starym garażu mogą zostać zastąpione nowoczesnymi windami. Musisz usunąć obie klatki schodowe, aby umożliwić rozpoczęcie instalacji wind. Tak więc bierę windy normalnie. Sobie bierę windy. Bierę tą misję i będziemy rozwalać schody. Dobra, start oczywiście. No i co, ładny budynek. Musimy zniszczyć tylko schody, co no nie będzie chyba to łatwe za bardzo. Co my tu mamy? Tu mamy to. Ładunki wybuchowe. I tyle tak naprawdę. Dobra, odpalił, zapalimy świateła. Weźmiemy. Dobra, ruszam myszką. Chyba trochę rozwaliłem tutaj. Sorry, że się tak nie odzywałem, ale próbowałem się skupić. Troszki. Trochę chyba tutaj rozwalam, trochę to ściany ruszam, których nie powinienem ruszyć, co za dobrze nie świadczy, ale na razie jest chyba okej. Trudno, rozwalę to tak, z całej siły pewnie, po co, nie? No dobra, no jest okej jak na razie.
Tutaj widzę, że zaraz ten pasek... No chyba przecież nie... No fuck! Nie dotykam przecież tego. Zaraz pasek ten od failu przegoni ten pasek od... No przecież... No i jest pokazane, że niby to zepsułem. No co za syf. Ja naprawdę syf jeden wielki. Jak to mam gdzieś wywieźć? Nie. No jest połowa dopiero, a już zniszczyłem prawie całe schody. Jak to? Fuck the system. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, co ja chcę zrobić. Zaraz wam pokażę. Ale mi się wydaje, że to będzie najprostszy sposób na to, żeby to rozwalić. No dobra, wysiadamy sobie i tak, dobrze widzicie, chcę podłożyć C4. No ale, no dobra, spróbujemy. Jak coś to przegramy, trudno, nie? Uwaga! Gówno. Nic się nie zrobiło. No co ja teraz mam zrobić? No i rozwaliłem to, no i co? <gasps> Ścianą padła, wow. No. Dobra, to chyba trzeba jeszcze rozwalić bardziej. Tak mi się coś wydaje, że tym trzeba to rozwalić. No i co? I młotek też, i też młotek nie działa, no działa. No schody rozwalaj też się. I to misja jest jakaś głupia. No i nasuwam też schody i co? Nic się nie dzieje tak naprawdę. No. Ta misja... O, rozwaliło się, jest! Nareszcie się rozwaliło. Dobra, nie, ja się nie będę tutaj jakoś tak za bardzo męczył z tym, ale zrobiliśmy trochę hajcu. Jest okej. Dobra, bierzemy inną misję, bo to jest jakaś głupia była. Zadania w porcie. Zadania w porcie mogą być dosyć ciekawe. Już tutaj patrzę, jakie bym sobie mógł wziąć te. Podjęto decyzję o odnowieniu kilka magazynów. Podczas fazy planowania odkryto, że struktura dwóch magazynów jest niestabilna i trzeba je zburzyć. Proste zadanie, ale no dobra, chyba weźmiemy te proste zadanie. Skończę sobie to i no i będzie wszystko ok, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale mi katar złapał kurczaki. Nawet nie wiem dlaczego. Trudno, trochę pewnie czerwony nos jak zwykle. Zapaliłem sobie lampkę jak w Slenderze. O, jakie wielkie. Dobra, ale jadymy.
Jaki tam jest jacht? Które ja mam zniszczyć? To. Na pełnej parze, co tam ja się będę szczypał z tym? Ja wjeżdżam tak. Co się będę szczypał? Ale w sumie mam lepszy pomysł. Ogólnie gra mówi nam, żebyśmy rozwalili to oto tym małym czymś. Czym to można nazwać tak naprawdę. Ale spróbuję zaraz to rozwalić czymś innym. Jak się tylko do tej ściany tutaj. Dobra. Tak. Oj nie, nie mogę. Ej, nie mam C4. Fuck! Myślałem, że mam C4. Czekajcie, bo tu nam zablokowało trochę się. Zablokowało nam się trochę nasza mini koparka. A ja walę to. Dobra, ale jedziemy koparką. No i co? I dupa. I nam się koparka zablokowała. Fuck the system. O, może nie? Dobra, jakoś wypchnę się stąd. Dobra, jest w miarę okej. Kurde, co tu się dzieje? No i co? No i znowu się zablokowałem. Fuck! Wow, ale spadło. Okej, dobra. Oj, boi się! O, fuck! Przygniotło mnie. O, fuck! Super. Wyjazd. Nic mnie nie przygniecie. Ale nieźle, nieźle. Wow, ale się szybko skręciło. O kurde. Ale jazda. Tak, widzę, że tutaj są te szczątki metalu. Ale powiem że i wam, że jakoś tego ja tak naprawdę nie zbieram. Nie wiem dlaczego. Chociaż i tak wiem, że to jest za to dodatkowa kasa, ale... No w sumie mogę zebrać. Dobra, zebrałem. Dobra, widzę, że te budynki muszą zostać normalne. Hangary, czy tam jakieś, nie wiem, co to jest, jak zwał, tak zwał. O Jezu, wysiadłem. No kurczę. Muszę sobie zmienić kamerę. O, prawie runęło. Już jesteśmy blisko, żeby to runęło. Będzie super.
O. I sero. I nie mamy połowy naszego małego hangaru, czy to tak można nazwać hangarem? Nie wiem. Fajnie, coś on tnie, nie wiem. Coś on robi. Coś robi. O, i jedną część rozwalę. Oba, spadło. Rozwalimy to tak, ruszając myszką. Dobra, no to jedziemy w takim razie dalej. No, jedziemy rozwalać ten drugi. To jest ten, tak. O. Dobra, no to co, rozwalimy najpierw tę ścianę. Dobra, tamta już poszła. Jeszcze teraz to. Teraz trzeba wypchnąć trochę. Okej, oj, spadło. Tutaj na dole by się przydało zniszczyć te kawałki też, żeby one nie były takie tak jakby posklejane. Dobra. No tutaj widzimy pręty zbrojone, pręty, Boże. Budownictwo naprawdę wysokiej klasy. Dobra, kolejne i ostatnie. I... No i co? No i co? O! Dobra, blisko. O, blisko. Wali się? Nie, cały czas się trzyma tamto jeszcze. Jeszcze rozwalimy sobie tylko to. Dobra. Rozwalimy sobie światełko. Żeby lepiej widzieć. Tutaj bo jest ciemno. Dobra. A, bo to już jest rozwalone, dobra. Spróbujemy zawalić jedną całą ścianę. Zobaczymy, czy mi się to uda. Rozwalić całą jedną stronę. Żeby było dosyć ciekawie. O, rozwaliła się. Dobra, jeszcze teraz ten kawałek. O! I sru na dół! I się rozwaliło. Hehe, hehe, he. Ej, zaraz zobaczymy, czy można wjechać w ogóle tym śmiesznym małym czymś do wody. Zobaczymy, czy się da. Misja ukończona. Ziu, przez ścianę! Suki! Nie, ja chcę kontynuować nadal misję. Hopsa, o lala. Dobra, tu się zawaliło, tak więc jadymy do wody.
Co się dzieje? Jedziemy. O nie! O, blisko było. Tego budynku nie można ruszyć. I co, da się tu zjechać? Ty, patrzcie, da się, do wody. Ej, wpadłem do wody, ale jazda. Ej! Ale jazda. Można pływać normalnie. Może tu rekin nas zje. Ej, wyszedłem. Ja pieprzę, jaka jazda. O matko. Ale jazda pierwszy raz taki. Jeszcze Widzicie mnie? Ludzie! Uhu! Halo! To mi się rusza, czy nie? Wydawało mi się, ale to się rusza. Juhu, halo! Halo! Dobra, idziemy sobie normalnie już. Nie będziemy jakimiś głupkami nie będziemy, nie? Tam jaki jacht stoi, fajny, fajny. Fajny, naprawdę jacht stoi. Ale dobra, chyba kończymy, nie, ludziska? Bo trochę już od... O, części. Znalazłem części. No i dobra, co chyba kończymy, nie? Tutaj też części. Dobra, kończymy. Zakończ. Dostaliśmy 11 tysięcy. O, dobra, nie wiem jakim cudem, ale dostaliśmy coś. Coś dostaliśmy, mamy 222 tysiące naszej kasiorki. Robimy latarki. Dobra, jest okej. Dobra, no to co, chciałbym się z wami pożegnać tak naprawdę już, bo dalej już tego nie ma sensu tak naprawdę ciągnąć z tego, bo tutaj nie ma co już robić, a trochę za długie były te następne misje. Tak więc następną misję zrobimy w następnym odcinku. No i jakoś tak. Spodziewajcie się niedługo też na moim kanale konkursu z okazji tego, że jest was już ponad 1000, z czego naprawdę się cieszę. No i bardzo wszystkim dziękuję, że jesteście ze mną, ale specjalne dedykacje i specjalne podziękowania złożę właśnie w tym vlogu konkursowym. No i tak. Spodziewajcie się niedługo. Cały konkurs będzie naprawdę bardzo drogocenny. Drogie nagrody będą drogocenne. No i co? No i tyle. Dzięki, żeście oglądali. No i chyba tyle. Tak mi się wydaje, wszystko chyba powiedziałem. Co chciałem, nie? No. Tak więc tak. Dzięki. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.